Tegoroczna gala agrobiznesu odbyła się w Warszawie i zgromadziła blisko dwustu pięćdziesięciu uczestników z całego kraju, w tym czołowych polskich rolników oraz przedstawicieli naszego agrobiznesu, reprezentantów instytucji centralnych i regionalnych związanych z sektorem gospodarki żywnościowej. Głównym punktem tego wydarzenia było uroczyste podsumowanie trzydziestej trzeciej edycji ogólnopolskiego konkursu Agroprzedsiębiorca R P i ceremonia wręczenia szabel oficerskich oraz buzdyganów najlepszym w Polsce agroprzedsiębiorcom, a także rolnikom wyłonionym w konkursie Agroprzedsiębiorca R P dwa tysiące dwadzieścia trzy. Wśród laureatów tegorocznego konkursu znalazł się także Stanisław Cabaj, prezes rodzinnej firmy Mateo z Dębicy, znanej w całej Europie z produkcji i eksportu mrożonej żywności.
To było dla mnie bardzo miłe zaskoczenie, już w ogóle wejście, wejście na, jako wyróżniony po, pod szablami to już było, był dla mnie taki, no, takie bardzo mocne wzruszenie. Tym bardziej, że nie byłem przygotowany i nie wiedziałem, jak to, jak to wygląda. Tym, tym większe zaskoczenie.
Podczas Gali Agrobiznesu dwa tysiące dwudziestego trzeciego Stanisław Cabaj, prezes firmy Mateo, otrzymał szablę oficerską, a także gratulacje między innymi od ministra rolnictwa i rozwoju wsi, Agencji Restrukturyzacji Rolnictwa i Krajowego Ośrodka Wsparcia Rolnictwa. Przypomnijmy, że dębicka firma Mateo istnieje na rynku już od trzydziestu lat i zatrudnia ponad dwustu pracowników.
Ta nagroda była dla mnie, to znaczy dla mnie, dla naszej firmy, bo to nie tylko ja, ale tak naprawdę to pracuje tu prawie, może nawet dzisiaj ponad dwieście osób na to, na sukces tej firmy. Także tutaj też muszę serdecznie podziękować naszym pracownikom za zaangażowanie i za to, że tyle lat, bo już tak naprawdę trzydzieści lat jesteśmy wspólnie i wspólnie pracujemy nad tym, aby tą firmę rozwijać.
Firma Mateo od lat prężnie rozwija się i zwiększa swój potencjał, produkuje ponad sto czterdzieści produktów, zdobywa rynki europejskie i światowe. Warto podkreślić, że Mateo jako jedyna firma w Polsce i Europie produkuje mrożone pierogi bezglutenowe. Agroprzedsiębiorca R P to kolejne wyróżnienie oraz docenienie firmy z naszego regionu w osobie Stanisława Cabaja, prezesa Mateo i założyciela tego rodzinnego przedsiębiorstwa, będącego także biznesową wizytówką Dębicy w kraju i na świecie.